I powiedział, już to jest moja ostateczna forma, stałem się Naruto.
No, weź się ogarnij, bo myślisz, że jak
Hej, Bartek!
Co?
Nie
wyzywasz, to
Grabi go, grabi go.
wyszedł gej.
Nie, nie zasługuję na to, żebym go dotykał, jak on się nie myje przecież.
<laughs> Nie?
Koronawirus.
Czy ja mogę?
Coronavirus.
Czekaj, czy ja mogę to złapać? A nie, nie mogę, dobra.
Coronavirus.
Nie, nie można.
No w sumie go nie możesz, bo jest gejem. Już ma dziewczynę.
A, no właśnie. Ha, gej!
Jest na jego budowie.
On nie zna sztuczków, on nie zna sztuczków.
On nawet nie...
Sztuczek.
On nie wie, co to jest nawet... Nie wiem co. Gówno.
S?
gówno to jesteś ty po pierwsze.
S jestem top 1 prawie?
No to bieda, no coś mówiłeś? Coś.
Top 1 to jest twoja stara. Tylko że w skali grubości.
Biedny to...
Jakbyś ty był...
Beniamin się chwali Happy Mealami za 500 plus.
Ej, Beniamin! Beniamin, jesteś takim koksem, to powiedz, ile waży twoja stara? 500 ton, tonę jednego Titanica?
No
A mogę ci pokazać trik?
Ona waży 5 ton, bo to słoń jest.
a ty się pofleksuj, ile ty ważysz.
Kto?
No, ten, który ciśnie po rodzicach i myśli, że jest fajny.
Ała.
On nie zna tego triku, co ja zrobiłem przed chwilą.
No kurde, czy ja mogę tu łaskawie wyjść?
Machałem.
Dobra, ale chłopie.
Nie gadaj, że Dunk Złotej Wilczki wygra to z tobą. Ja pierniczę.
Dobra, wygrałem z
Słabiak.
Jak on przegra, to jest
wami.
Ja pierniczę, gdybym no life'ił tak w tej grze, to już dawno bym był, nawet miał górę tego, witchki.
totalnym...
Dobra, bo myślę.
On będzie znów trzeci.
O, założyłbyś ścigówę!
Ale że wychodziłem na dwór, a nie siedziałem w domu i ciągle Happy Meale dostawałem od starych. Znaczy jesteś adoptowany, znaczy się? No i przynajmniej się ruszałem, przynajmniej nie mam, może nie mam tak mało tych koronek, ale przynajmniej coś w życiu osiągnąłem, a nie jak ty chwalisz się osiągnięciem dupy Golden Chickena.
Ej, Bartek, zakwalifikuj się!
Właśnie, co ci gry dadzą? Co ci gry dadzą?
Ej, Beniamin.
Że będziesz lepszy?
Au.
Że będziesz lepszy w Skylightu w gry?
Zakwalifikuj się, żeby on był ostatni.
Będzie ostatni.
Nie da się tak skrabować, szkoda.
Coś poszło nie tak?
<gasps> Ustrzeliłeś! Dawaj, dawaj, skrab go! Nie no!
Po co? Po co, jak on jest przecież brudasem, bo się od miesiąca nie mył.
Dobra, chłop ma flagę za 4, chłop ma flagę
No właśnie.
Jak Wario!
za... Chłop ma flagę za 4, chłop ma flagę za 14 poziom koronkowy i się flexuje, że jest dobry, lol.
Jak Wario.
Czy to jest flaga?
No, to jest flaga.
Od kiedy mówi się na to, że flaga?
Co ty robisz, koalo?
To jest pewnie flaga Rosji, bo stamtąd pochodzisz.
Wypcha. Dobra, cicho, bądź ty pochodzisz z Australii, Beniamin. Czy kto to tam mówi?
No ale to nie ja mówiłem po pierwsze.
Dobra, macie wszyscy takie podobne głosy.
Jakbym nie wiedział, jesteś gejem.
No.
Jesteś Wario w Mario Party, który przegrywa.
On jest Mario, tylko że ten obszerny.
Że Bowser ci zabiera gwiazdy.
Ten chyba na wy. Jakiś o Wario to był.
Jeszcze teraz gra z nami. On gra z nami, ale w sandałach od Gucci.
On gra z nami, żeby się pochwalić, że jest najsłabszym graczem na świecie.
Dobra.
Oj, tak.
Gram z wami.
I że nic nie umie robić, tylko grabować.
Gram z wami jedynie po to, że jakbym wyszedł, to byście się śmiali, debilu.
Ej, teraz będzie finał. Teraz będzie finał chyba.
Możesz mi postać. Ja tak.
Chętnie.
Ciekawe, co będzie. O, Slejska Perfine.
Finał.
Co? O nie, to ja to przegram.
Ja wygram.
Grabcie go, grabcie go.
Ej, to Natek będzie grabił Bartka,
Dobra.
Ej, sami debile powiedzieliście nam przed rundą, że nie można grabować, sami chcecie
a inaczej dobra?
Dobra,
mnie grabować, lol.
Ale ty nas nie możesz grabować.
Syreniamin, przestań syrać buzi.
No, dobra.
Ale na finał grabimy się.
Tylko Beniamina grabie.
No chyba...
To grabimy.
To w takiej skali IQ tylko można go. Jego stara go tylko lubi.
Ciekawe, czy to on wygra.
No dobra, przegrałem i tak, dobra, trudno.
Mam
Ja przegrałem.
Jak ktoś inny wygra, to jest dobrze.
jego w dupie po prostu.
Bo on przegra.
Dobra, ja na 100% przegrałem, są ostatnie. To. Mówi się trudno.
Ja. A nie tak jak Beniamin włącza Rage Mode'a.
Dobra, weź się ogarnij, ja pierdzielę, bo po prostu mi zazdrościsz, że jestem lepszy, lol.
To się nie liczy. Nie, ty mi zazdrościsz, że ja mam więcej IQ.
Ta, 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 ta.
No.
No właśnie, my mamy więcej IQ niż ty.
Dobra, ej, ja pierdzielę, chłopie, to było modne IQ, mówienie, kto ma ile IQ w 2017, lol.
Niż twoja stara. No life'ie ty.
W którym się urodziłeś? Szysz.
<laughs> Piękne słowa pięknego człowieczka.
A, dziękuję.
Patrz, jak gra.
Co poszło nie tak? Co poszło nie tak?
Nie spurtaj się, to tylko gra.
Twoje życie poszło nie tak, żulu jeden pojebany.
No, mówi...
O, dobra, report player, bunny hopping, submit.
Ja też.
Bunny hopping.
Something else biorę.
Bunny hop.
Nie, dajcie bunny hopping, dawajcie.
Wysłałem, wysłałem, wysłałem.
Bunny hopping, bo on by ciągle na jump showdownie bunny hopował.
No.
Bunny hopował.
Tak.
Bo inaczej grać trudno.
Bo on nie skoczył w powietrzu bez dive'a.
No właśnie, haker jakiś.
Haker, no.
Hakerowski.
Ale i tak zdobyłem koronę.
Jezu, co ci ta korona da? Możesz ją sobie jedynie wsadzić mocno w dupę.
No ale debilu, po pierwsze to nie ja mówię, więc się ogarnij, bo wyzywasz swoich kolegów i myślisz, że jesteś fajny.
Po pierwsze, znam ich dopiero od 2 dni, jeszcze nie wiem, czy to są moje koledzy. A po drugie, to idź do swojego Gabrielka, bo on chyba słyszy, że przyszedł ci z dokładką Happy Meala do drzwi.
Ej, dobra, ale nie, ale czekaj, daj mi coś powiedzieć, bo oni tylko drą mordę.
Uuuu. Nie.
Dobra, chcesz się spurchać do mikrofonu, to chcesz powiedzieć, okej, rozumiem.
Ci twoi koledzy myślą, że są fani, bo jak ty ciśniesz po kimś i oni się śmieją, to myślą, że są fani, dokładają słowa z internetu, bo myślą, że są fani.
Bardzo śmieszne jest to, że się chwalisz jakimś głupim osiągnięciem w grze. Jak w życiu nawet nic nie osiągnąłeś pewnie.
Na pewno. Tylko po prostu chwali się, że masz golniczkę.
Jak on się nawet w domu uczy, bo on nawet nie wie, co są przyjaciele.
No mam przyjacieli więcej niż ty.
A nie grasz z Minecrafta z przyjacielami.
No twój przyjaciel to jest gówno numer 1, gówno numer 2,
A my gram w Minecraft.
Wcale, wcale nie gram, wcale nie gram.
siusiaczek, jajeczka.
Ta osoba, ej chwila, jak...
No.
Dobra, mógłby być Jump Showdown, ale nie było Jump Showdowna, tak? I jak byłby Jump Showdown, to inni by grabowali Beniamina, więc byłby S-Win.
No ale już debilu wygrałem.
Więc Beniamin by się spurchał.
Po pierwsze przed rundą powiedziałeś, kto wygra, ten jest najlepszy i wygrałem, więc mordeczko weź tam.
Ja powiedziałem, kto będzie pierwszy, ten
Nie, to się nie liczyło, to była
Nie liczyło,
najlepszy.
rozgrzewka to była.
nie liczyło, nie liczyło.
Ja robię skrót.
Ja.
Rozgrzewka.